Niniejszy film wideo przedstawia operacje konieczne do przeprowadzenia procedury odpowietrzenia układu hamulcowego w trzeciej generacji Toyoty Prius. Układ hamulcowy może wymagać odpowietrzenia okresowo lub po wymianie zacisków elastycznych lub sztywnych przewodów hamulcowych. Procedura ta musi zostać przeprowadzona przy wykorzystaniu odpowiedniego przyrządu diagnostycznego, takiego jak G-Scan dwa. Będzie również potrzebna pomoc drugiej osoby. Będą potrzebne odpowiedni tester diagnostyczny, w tym przypadku stosujemy G-Scan dwa, odpowiednie urządzenie do podtrzymywania napięcia w instalacji elektrycznej samochodu, płyn hamulcowy zgodny z wymaganiami producenta samochodu. W celu rozpoczęcia procedury należy podpiąć tester diagnostyczny G-Scan i wykonać następujące kroki. Należy wybrać opcję Diagnoza, następnie opcję Azja, z listy alfabetycznej wybrać markę Toyota. Następnie należy wybrać opcję Międzynarodowe, a następnie złącze szesnastopinowe. Teraz wybrać opcję A B S ukośnik V S C i kliknąć OK. Po połączeniu wybrać funkcja specjalne, a później odpowietrzanie układu. Przed rozpoczęciem procedury odpowietrzania należy przeczytać instrukcję na wyświetlaczu testera. Włączyć hamulec postojowy. Odłączyć czujnik poziomu płynu hamulcowego w zbiorniku wyrównawczym. Bez naciskania pedału hamulca nacisnąć przycisk zapłonu. Należy uważać, by samochód nie przeszedł w stan gotowości. Teraz należy unieść samochód i odkręcić koła. Przy pomocy testera G-Scan należy rozpocząć procedurę odpowietrzania, począwszy od lewego tylnego hamulca. Podczas gdy jedna osoba naciska pedał hamulca, druga odkręca odpowietrznik w celu usunięcia powietrza z układu. Jeżeli z odpowietrznika będzie wypływał czysty płyn hamulcowy bez pęcherzyków powietrza, należy dokręcić odpowietrznik, zwolnić pedał hamulca, a następnie kliknąć OK. Następnie należy powtórzyć te same operacje na tylnym lewym zacisku i nacisnąć OK. Przed rozpoczęciem odpowietrzania przednich zacisków należy sprawdzić i w razie konieczności uzupełnić poziom płynu hamulcowego w zbiorniku wyrównawczym.
Teraz można rozpocząć pracę przy przednim lewym zacisku hamulcowym. Podczas gdy jedna osoba pompuje pedał, a następnie naciska go, druga odkręca odpowietrznik. Jeżeli z odpowietrznika będzie wypływał czysty płyn hamulcowy bez pęcherzyków powietrza, należy dokręcić odpowietrznik, zwolnić pedał hamulca, a następnie kliknąć OK. Następnie należy powtórzyć te same operacje na prawym przednim zacisku i nacisnąć OK. Teraz musi zostać obniżone ciśnienie w układzie. Operacja powtarzana jest sześciokrotnie i przeprowadza je tester G-Scan. Wystarczy postępować zgodnie z instrukcjami pokazywanymi na wyświetlaczu. Po zakończeniu można zamontować koła, zakręcić pokrywę zbiornika wyrównawczego płynu hamulcowego, podłączyć czujnik poziomu płynu hamulcowego i wykasować wszystkie kody usterek. Następnie należy przeprowadzić jazdę próbną w celu sprawdzenia poprawnego funkcjonowania układu hamulcowego.